Księga Jeremiasza, rozdział 4, wiersz 1 i 2. Jeśli chcesz zawrócić, Izraelu, oświadcza Pan, to zawróć do mnie. Jeśli usuniesz swe obrzydliwości sprzed mojego oblicza i nie będziesz chwiejny, jeśli będziesz przysięgał, jak żyje Pan, szczerze, uczciwie i sprawiedliwie, wtedy narody błogosławić sobie w nim będą i nim będą się chlubić. Pan oświadcza, aby zawrócić, jeżeli tylko chcemy. Bóg nie wymusza na człowieku żadnej decyzji. Bóg lubuje się w tym, by człowiek sam, dobrowolnie, bez żadnej manipulacji, przymusu, podejmował właściwe decyzje. I gdy trzeba zawrócić do Boga, to aby taka decyzja pojawiła się w sercu człowieka. To jest taka dobra nowina, to jest Ewangelia, kiedy Bóg cały czas daje każdemu człowiekowi szansę, możliwość, aby się poprawić, aby coś zmienić w swoim życiu. Diabeł całkowicie odwrotną ma taktykę. Diabeł nie pyta się człowieka, czy chcesz, czy nie chcesz. Diabeł zmusza. Diabeł terroryzuje człowieka. Diabeł zastrasza. Diabeł obciąża. No to jest taktyka diabelska. I dlatego wszelkie związania, wszelkie nałogi, wszelkie grzechy, z których ludzie nie potrafią się wydostać, to po prostu są sidła diabelskie. Ale i do takich ludzi Bóg dzisiaj kieruje słowo. Może jesteś czymś związany, może sobie z czymś nie radzisz, może jakaś zazdrość, może jakaś gorycz, może nieprzebaczenie. Cały czas chodzi o twoją decyzję, o moją decyzję. I Pan tak mówi, jeśli chcesz zawrócić, tak Pan nawet oświadcza, to zawróć do mnie, mówi Pan. Usuń swoje obrzydliwości, swój grzech. Nie bądź chwiejny, nie kulej na obydwie strony, bądź zdecydowany. Ważne jest to, żeby człowiek mógł się określić, do kogo należy, według jakich zasad żyje, czym się kieruje w swoim życiu. I Bóg mówi, daje nawet obietnicę, że jeżeli będziemy na Niego przysięgać, jest tutaj ta myśl ujęta, jeżeli wszystko w naszym życiu będzie się opierało na Panu, jeżeli będziesz przysięgał, jak żyje Pan, czyli zmartwychwstanie Pana Jezusa Chrystusa, życie Boga w nas, jeżeli to będzie fundamentem każdej myśli, każdej decyzji, naszego funkcjonowania, naszych dążeń, naszych planów, to wtedy sam Bóg mówi, będziesz błogosławiony. I nawet całe narody Czy przynajmniej te środowiska, w których jesteś, w którym jesteśmy, będą widzieć to błogosławieństwo i będą błogosławić sobie nawzajem właśnie imieniem żywego Boga. To błogosławieństwo, ta właściwa decyzja powrotu do Boga sprawi, że to błogosławieństwo rozleje się dalej, do ludzi wokół nas, nawet do narodów, tak jak tutaj jest napisane w tym słowie. Pan jest wierny, Pan to, co obiecuje, to nam daje. Jak dobrze, że Bóg i dzisiaj nas tylko zachęca, nie przymusza, ale tylko zachęca, aby przeanalizować swoje życie, może jakieś sprawy, może jakieś decyzje, które gdzieś podjęliśmy i zmierzamy w niewłaściwym kierunku, gdzieś oddalamy się od Boga. Bóg mówi, jeżeli tylko chcesz, zawróć. Jeżeli nie chcesz, nie zawracaj. I to jest piękne, że relacja z Bogiem opiera się na naszej dobrowolności, na miłości, na takiej osobistej chęci, pragnieniu bycia z Bogiem. Bo wtedy relacja prawdziwie jest relacją szczęścia, radości, kiedy oparta jest na wolności. Diabeł zmusza, diabeł niszczy, diabeł kradnie, morduje, zabija, ale Bóg daje wolną wolę człowiekowi. Diabeł nie daje wolnej woli człowiekowi, ale Bóg tak, jeżeli chcesz zawrócić. Niech dzisiaj to słowo będzie dla nas taką naprawdę zachętą, żeby uświadomić sobie, że to, co robimy dla Boga, to jak żyjemy, to wszystko wynika z naszej dobrej, ochotnej woli, to wynika z miłości, z tego pragnienia przebywania w Bożej obecności. Jeżeli gdzieś tą obecność straciliśmy, w jakiej sprawie, w jakiej dziedzinie życia, przecież Bóg chce być w centrum każdej dziedziny naszego życia. Jeżeli odczuwamy brak pokoju, brak Bożego błogosławieństwa, Bożej radości, zawróćmy. To jest takie proste. Tutaj w tym słowie Bóg pokazuje, to jest takie proste, to jest takie dostępne. Zawróć do mnie, Izraelu. Usuń obrzydliwości, czyli jest tutaj mowa o pokucie, o upamiętaniu, o odwróceniu się od zła, od złych myśli, od złych postaw, motywacji. Usuń wszelkie obrzydliwości i nie bądź chwiejny. To jest nasza rola, żeby podjąć decyzję, żeby odwrócić się od grzechu i żeby być stabilnym. Bóg ku temu nam sprzyja i daje nam wolną wolę. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że dzisiaj z taką wielką radością, z takim pragnieniem postanawiamy, żeby jeszcze bliżej Ciebie być. Gdzieś się oddaliliśmy, o, zawracamy już dzisiaj, już teraz, już w tej modlitwie, już w tej decyzji. Panie, a Ty nam dopomóż i prostuj nasze ścieżki. Amen.